Jeżeli chodzi o czyszczenie uchwytów okrągłych, jednopunktowych, gałek meblowych, używamy również polerki. Gradacja 100 na 180. Obie strony są fajne. Ta będzie bardziej, suwa będzie bardziej polerowała, natomiast ta 180 nada taki szczotkowany wygląd. Do czyszczenia okrągłych uchwytów używamy wkrętarki, zwykłej wkrętarki. Nakręcamy śrubkę odpowiadającą gwintowi w uchwycie. W tym wypadku jest to M4. I nakręcamy tak, przykładamy polerkę i polerujemy uchwyt z każdej strony. Wypolerowany uchwyt prezentuje się tak.